Cześć, witam bardzo serdecznie. Jestem dzisiaj z Krystianem.
Cześć.
Krystian złowił przed chwilą rybkę. <laughs> Pokaż.
Pierwsza w tym sezonie, normalnie sztuka duża jak nie wiem.
No, ja też jedną złowiłem, u mnie siedzi w wiadereczku na razie. I zobaczymy, jak będzie. Zaraz rozkładamy coś się na grunt i zobaczymy, co dzisiaj nałapiemy. Kolejna zdobycz na pinkę. Na razie taka drobnica bierze, zobaczymy, co będzie dalej. Mam nadzieję, że coś więcej nałapię. Na grunt cisza, na spławik tylko. No i oto po chwili kolejna wzięła, znowu malutka. Taka oto ma uklejkę wzięła. Oj, padła. Wyrzucamy. Poszła. I kolejna wzdręga. Nic więcej na razie nie bierze na grunt, cisza, na spławik tylko małe. Drobnica sama. I znowu jest taka uklejeczka. <laughs> Wzdręga, co ja gadam. Ciągle wzdręgi biorą, nic więcej. I tak się tu łowimy i... Chodź tu.
Martin złowił ładną rybkę. Okonia.
O, takiego okonia. <laughs> Mamy okonia. To jest mój drugi w tym roku. Ale chyba był gryziony, zobacz, ma tu ślady. Nie wiem, czy będzie na kamerze widać, ale czuć tu małe zęby. Tu, taką szczękę.
Na kamerze chyba nie czuć.
Taka mała szczęka tu była.
Dobra. Wrzuć go i łowimy dalej.
Dobra.
No wam powiem, że coraz większe chyba zaczynałem brać.
Krystian. No, dzisiaj ta ładna, największa wzdręga dzisiaj.
No.
Ładna, ładna.
Ale jak płokną, kurde.
I tu co chwilę coś skacze. Mój spławiczek tam jest. Mi się główka urwała na górze. No i teraz cisza. Ale co chwilę coś puka, bierze, więc fajnie jest. Krystian, co? A, odhaczasz?
Koszak, no. Tu.
Gdzieś w torbie. Weź poszukaj.
A nie, w tym było.
No, dobra. My odhaczymy i wrzucamy z powrotem do wody. Krystian na fiderze. Taką wzdręgę.
Malutka, ale jakaś jest.
No, jest. O, i u mnie. U mnie siedzi na spławiku. To ja zacinam. Kolejna rybka na fiderka. Taka oto wzdręga znowu. Same wzdręgi dzisiaj biorą.